Hejka widzowie, słuchajcie, ostatnio na Brookhaven dzieją się coraz dziwniejsze rzeczy. W naszym domu jest duch. No słuchajcie, prawdziwy duch. Ja nie zmyślam. Okej, i tutaj zobaczcie, Apolonia, moja koleżanka. Czy Maja. Dobra, wyciszę to. Dobra, i się spyta, czy ja mam konto na YouTubie. Napisałam jej, że tak. Dobra. Jeśli mi nie wierzycie, to koniecznie musicie sprawdzić ten sekret. Jest y, taka laleczka w domku nad jeziorem. Ona straszy po domach innych ludzi. I ostatnio nawiedziła nas. We wtorek. I teraz w sobotę, wczoraj. Tu była. Ona tam była. Czy nie? Czy w sobotę, czy tam w piątek? Chyba w piątek była jednak. No i słuchajcie, ona przyszła tam i w ogóle jakiś czarny blok był. Ja ostatnio się normalnie przeraziłam, dlatego postanowiłam, że zmieniamy ten dom. Dobra, i coś Kici, Kici Maja chcę powiedzieć. Wiem, że to jest moja koleżanka taka. Kici Maja. Ma nazwę Apolonia. Hej, ujawniam płeć swoją w prawdziwym życiu. Co? Jak to? Dobra, słuchajcie widzowie. Już zbliża się noc. A więc, jeśli mi nie wierzycie, to to usłyszycie teraz. Czekajcie, zrobimy mu pranka, ale ludzie będą mieć z niego bekę. Czekajcie, bo on stoi na krawędzi tutaj domu. Czemu ja nie zgódź się, please. Dobra. Dobra. Ja się boję, widzowie. Tego. Zostańcie ze mną, proszę. Ostatnio jakiś dziwny kijek się pojawił w pokoju Elizy. Stoimy tu, Apolonia. Widziałam tam chyba coś. Jeśli wy tego nie widzieliście, to zatrzymajcie film.
Zaraz się powinno coś dziać. Ale nie. Ja się za bardzo boję. Idziemy. Ja się boję tego. To jest takie straszne, takie... takie... Po, powiedzcie, czy ten sekret u was działa. Powinni się słyszeć takie krzyki. Mami! I takie dalej. Rzeczy. Takie krzyki. Mami! Nie? Takie coś. Taką laleczkę. Jeśli mi nie wierzycie, to zobaczcie to. Na serio. A teraz pojedziemy do tego domku. Jeśli wiecie, wiecie o co mi chodzi, o jaki domek, to pojedźmy tam. To, to wiecie już. Ale ja chcę wam to pokazać. O jaki domek chodzi. Dobra, jedziemy. Patrzcie, tutaj. To właśnie zobaczcie. Tu jest imię matki tej laleczki. Madison. Opowiadałam wam tę historię w ostatnim odcinku z Roblox. O ten domek mi chodzi, widzowie. A tak, właśnie o ten. Jedziemy do domu, a Polonia pogasi światła i wtedy... Zaraz, czekajcie. A. Myślałam, że wiecie kto to. <gasps> Widziałam tam coś! Widziałam, widziałam! Widziałam tam światło. Tam się coś świeci. I ja nie wiem, czy to nie jest złe światło. Dobra, powiemy jej, żeby ona i poszła. Apolonia. Czekaj, pogaś światła. Jeśli coś zobaczysz, to uciekaj. Jeśli coś zobaczysz, to uciekaj. Tak, w domu.
Dobra. Stoimy tu, widzowie. Jakby co, to już wcześniej zabrałam rzeczy. Eliza też ma swoje rzeczy. Mamo! Czemu mi nic nie mówiłaś o tym duchu? No nie pamiętasz, jak ostatnio z Apolonią, spra- swoją ciocią sprawdzałyśmy ten sekret? Dobra, bierz swoją torbę. Apolonia zaraz będzie uciekać. Zobaczymy, jak jej idzie. Czekaj. Muszę jej otworzyć drzwi. Co to? Czekaj, napiszę jej. Zaraz się powinno to pojawić. Patrzymy na kamerę. Powiedziałam, jeśli coś zobaczy, to niech ucieka. O nie, nie pogasiła światła w łazience. Dobra, i spytam się. I co? Dobra, damy jej walizkę. Dobra, ale nic nie widziała Apolonia. Ale lepiej stąd uciec. Bo ja się boję w takim domu być, gdzie jest duch. Boję się tym bardziej o bezpieczeństwo Elizy. Napiszemy jej. Jak ktoś stworzył dom. Ktoś stworzył dom. Nie no, nie możemy jechać do domu Apolonii, widzowie. Ała! Dobra, nic się nie stało. Czekajcie. Dobra, zajedziemy jeszcze po Lady. Szybko po Lady. Ona tam była, ona chyba jest zbanowana. Jedziemy na spawna. No nie. Jedźmy na spawna. Szybko. Jedziemy po Lady. Nie, ona się chyba tepła.
Dobra, jedźmy do kryjówki. Tak jak Apol... Tak jak Kici Maja powiedziała. Kici Maja, a Apolonia. Dobra, musimy usunąć auto, widzowie. Do kryjówki. Tak jak Apolonia powiedziała. I zobaczymy, czy ta lalka tam przyjdzie. Bo ona ogólnie jest chyba tylko pod obecność ludzi. Dobra, siadamy. Dajemy tu rzeczy. Dobra, Eliza już stawia. Bo Apolonia stawia. Kici Maja. Ciągle mi się. Dobra. Ok. Okej, sprawdzaj kamery. Ja sprawdzę w naszym domu. Bo dziwne rzeczy się dzieją. <gasps> Już myślałam, że to ona. Czekaj, czekajcie. Co? O co chodzi? Czemu krzyczysz? <gasps> Co? Widziałaś ją? Szybko patrzymy. <gasps> Kijek stoi. Dobra, to jest oznaka, widzowie. Kijek stoi. O nie. Dom się pali. No i dobrze w sumie. Niech ta lalka się tam spali. Dobra. Napiszę jej. Kto to? Kto to? W domu. Dobra. Co to? Jakoś co jakiś czas się tak rozjaśnia, widzowie. Stawiam tu. Ej. Tam się jedzie.
Widzicie, wszystkie przerażone jesteśmy tą całą sytuacją z lalką. Ona jest naprawdę potężna. Gdyby nie ta cała sytuacja, no, może, ale lepiej tam nie wracać. Czekaj, napiszemy tak. Lepiej nie wracać. Lepiej nie wracać. Ostatnio z moją koleżanką, yy, tą co podkładała go z Elizie, my to widziałyśmy ją. Ona powiedziała, że ona słyszała jakieś krzyki takie te yy, mami. Co? Ja się boję, widzowie. Pomóżcie nam. Idź spać, Eliza. Idź spać, Eliza. No dobrze. Pa, pa. Masz tu swoją małpkę. Poczekaj, dam ci małpkę już. Jak coś, to się wyprowadzimy do mojego sąsiada. Bo ja się boję trochę mieszkać w moim domu. Nasz sąsiad nam pomoże. Ups. Nie, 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 nie. Niechcący dałam znak. O nie. Kijek zmieni kolor. Był wcześniej czarny, wy też to widzieliście. A teraz jest niebieski. Eliza, słuchaj, ja chyba już dłużej nie mogę tu być z tobą. Musisz zostać z ciocią Apolonią, z nią będziesz bezpieczna. Ja tylko tobie przyciągam kłopoty. Nieprawda, mamo, ja cię kocham. Nie zostawiaj mnie. Wybacz, Eliza. Ale ja tylko kłopoty ściągam.
Przebiorę się w piżamę. Okej. Ja sprawdzę kamery. W ogóle ta lalka straszy tylko w, w domach. Co? Czemu są tam drzwi otwarte? Ktoś wyskakiwał. Dobra. Sprawdzimy teraz te domowe kamery. Nie ma. Ale nie idziemy do domu. Przykro mi jest z tego, że kolejna przeprowadzka. No właśnie. Dobra, idźmy już spać. Ja się trochę boję o Alice. Nie, lepiej by było. Lepiej by chyba było, jakbym ją zostawiła. Bo ja tylko dla nią kłopoty ściągam. Jak nie z tą lalką, to z tym czarnym blokiem. Ja się boję. Ja tylko ściągam problemy. Eliza to jest moja córka, wiem. Ostatnio mi nie było długo z nią. Przez ten cały czas, jak nie było odcinka, to mnie nie było w domu. Dobra, śpimy. Ja tylko spojrzę na kamerę jeszcze. Myślałam, że tam coś stoi. U Elizy w pokoju tylko się coś zmienia. Mnie tu nie ma. Słyszę czyjeś kroki. O nie. Dobra. Nie płacz, Apolonia. Nie płacz. Musimy się ubrać jakoś na czarno, żeby się nie rzucać w oczy.
Eliza, wstawaj. Ubieraj się na czarno i wychodzimy na miasto. Na pewno? Nie boisz się, mamo? Oczywiście, że się boję. Ale musimy. Idziemy na miasto. Dobra. Podam mojej koleżance wykrywacz duchów. I Elizia też. Prawie, że źle napisałam. Wykrywacz. Dobra. Ona jest tylko w nocy. I no trochę mnie przytłaczają te dźwięki. Ale musimy je słyszeć. To oznacza, że ktoś tu był. Takie coś było w Pogromcach Duchów. Jeśli oglądaliście film, to wiecie. Dobra, którędy idziemy? Może je, może tędy. Dobra, pojedziemy moim motorem. Głośniej. Jest głośniej. Poczekajcie. Ja muszę wsiąść do tyłu z Elizą. Bo Eliza się boi. Dobra, jedźmy.
Dobra, jedźmy. Myślałam, że tam jakieś cundymy w szkole. Lepiej nie jedźmy do daycare nocą. Dobra. Nie wiem, co już mamy robić. Ups. Ok. Jedziemy do domu Apolonii. Apolonia równo jeździ. Dobra. Weźmy to, wyłączmy. Ja zaparkuję Apolonii auto. No nie. Ten sam dom? Uff, premium. Bo wiecie, widzowie, Apolonia ma premium. Ja autem zaparkuję. Dobra, mamy już pozwolenie na współlokatora. Okej. Dobra. Wejdziemy tu chyba raczej bezpieczne. U Apolonii. Chwilę zamknę dom. Mówi do domu Kitty Belli. No, ona w tym samym domu mieszka. Dobra, chodź, Liza. Dobrze, mamo. Już idę. My tylko za Polonią jakby co przyjdziemy. Idziemy. Idziemy na górę. Tu raczej nam nic nie grozi. Ale jeśli chcecie wiedzieć, gdzie jest strych, to tutaj. O matko! Ała! Przycięło mnie. Nie możemy. Nie możemy skoczyć. Może dlatego, że ja jestem za Lizą. Dobra, otwórz nam. Jezu. Czekaj.
Jezu. Chwila. Może tu jakoś doskoczę. O, dobra, jest. Jest, widzowie. Doskoczyłam. Dobra, chwila, musimy to schować. Tu. Dobra, Eliza. Je! Boże. Ja już nie wiem. Za chwilę muszę Elizę złapać. Czekaj, Apolonia, muszę Elizę złapać. Muszę ją złapać. Dobra, jesteśmy. Dobra. To jest nasze schronienie, jakby co, widzowie. Musimy tu usiąść. Tu mamy jedzenie. Apolonia miała w bagażniku. Dobra, postawię tu jej łóżko. Tutaj postawimy. Widziałam tam coś? Nie, to tylko mi się przewidziało. Dobra, i tutaj dla Elizy. Albo dla Apolonii. Dobra, co tu jeszcze postawić? Wiem, jedzenie. Dobra. Jedzenie jest. Chwila, postawimy tu takie dechy, żeby nikt się nie dostał. Tutaj, tutaj dla wzmocnienia. Dobra, postawię tutaj może taką klatkę. A powiem, kartony. To się nikt tu nie dostanie. Okej. Jesteśmy tu chyba bezpieczni. A na razie ja muszę iść spać. A tymczasem się z wami żegnamy. Inny kolor. Inny kolor, czarny. Dobra. Żegnamy się z widzami.
A tymczasem się z wami żegnamy. Papatki. Co to? Liza. Siedź. Okej, papatki.